Tomasz Pajączek, witam Państwa. Zapraszam na W Pajęczynie Pytań. Gościem programu jest dziś Michał Górski, Współczesny Wrocław, radny Wrocławia. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie radny, to radni PiS Współczesnego Wrocławia i Nowoczesnej zdecydowali, że od 1 lipca będziemy mieli obniżkę cen biletów MPK. Ceny będą takie jak jeszcze do końca zeszłego roku. Dlaczego to jest Pana zdaniem dobre rozwiązanie?
Przede wszystkim to jest odwrócenie projektu, który został wdrożony w lipcu 2020 roku, który w mojej ocenie już wówczas był projektem szkodliwym. Kilka słów na temat, w jaki sposób ten projekt był w ogóle procedowany. Projekt był procedowany w trybie zdalnym, czyli tym korespondencyjnym, pandemicznym, który utrudnia lub uniemożliwia w ogóle dyskusję nad meritum projektu, a to, że projekt był kontrowersyjny, to przyznają nawet jego orędownicy.
Mhm.
Mieszkańcy się wówczas zwracali do mnie, zwracali się do innych radnych z prośbą o interwencję i zaznaczali, że zarówno tryb pandemiczny, jak i sam środek wakacji nie służy temu, żeby podejmować tak trudne decyzje, które powinny zostać przedyskutowane ze stroną społeczną, z ruchami miejskimi, z przedstawicielami rad osiedli, z innymi organizacjami, no i przede wszystkim z mieszkańcami.
Mhm.
Dlaczego projekt był zły, jeżeli chodzi o podwyżkę i dlaczego cieszę się, że udało się Radzie odwrócić tę decyzję i obniżyć bilety, obniżyć cenę biletów MPK? No przede wszystkim dlatego, że celem miasta i polityki zrównoważonej mobilności jest to, żeby zachęcać jak największą ilość mieszkańców i mieszkanek Wrocławia do korzystania z komunikacji zbiorowej, do porzucenia swojego samochodu, co zmniejsza korki, zmniejsza hałas i generalnie poprawia sytuację smogową w mieście. Warto też powiedzieć, że w lipcu 2020 roku kolejno po sobie procedowaliśmy dwa trudne projekty uchwał, to znaczy projekt podniesienia opłat za zaparkowanie i następny projekt to był projekt podniesienia opłat w sensie cen biletów na komunikację zbiorową.
Zaparkowanie? Pan wtedy był w klubie Koalicji Obywatelskiej, był jedynym radnym swojego klubu ówczesnego, który nie głosował za podwyżkami cen biletów.
Zgadza się i tak, no już wtedy byłem przeciwny temu projektowi, próbowałem namawiać klubowych kolegów i koleżanki do tego, żeby nie iść w tę stronę.
Bezskutecznie.
No niestety bezskutecznie, natomiast cieszę się, że Rada wyciągnęła wnioski z tego i udało się ten projekt po prostu cofnąć. A jeżeli chodzi, to jeszcze chciałem nadmienić a propos, jak to ma związek z podniesieniem opłat za parkowanie.
Mhm. No właśnie, co te pierwsze 4 miesiące z zakładem pokazały, ta podwyżka cen biletów, co pokazała?
Przede wszystkim pokazała spadek pasażerów w komunikacji miejskiej i nie można tutaj zasłaniać się tylko i wyłącznie sytuacją pandemiczną.
No właśnie, na ile to jest wynik cen biletów, a nie pandemii?
No i tutaj właśnie dokonaliśmy analizy, gdyż jako kluby połączone, kluby Współczesnego Wrocławia i Nowoczesnej, składaliśmy w tym przedmiocie zapytania do pana prezydenta o podanie przychodów z biletów i pokazanie dynamiki, czy ona jest dodatnia, czy jest ujemna i jak się dokładnie, jak się ten proces kształtuje.
Mhm.
Pod koniec 2020 roku, czyli ostatnie kilka miesięcy 2020 roku, kiedy sytuacja pandemiczna, czyli tak zwana druga fala, była już naprawdę bardzo trudna, no bo te szczyty zachorowań z października i z listopada 2020 roku były na bardzo wysokim poziomie. Widać było, że jest mniej pasażerów w komunikacji zbiorowej. Jednocześnie w styczniu i w lutym, kiedy na sytuację pandemiczną nałożyła się podwyżka cen biletów, bo przypominam, że ona weszła w życie 1 stycznia 2021 roku, ta dynamika jeszcze spadła, to znaczy, że jeszcze mniej osób zaczęło korzystać z komunikacji zbiorowej w naszym mieście. Widać ewidentny impuls, w którym mieszkańcy nie chcą płacić tak wysokich cen za bilety, przypominam, bo to jest podwyżka cen na bilety jednorazowe i na bilety nie okresowe, tylko czasowe.
Mhm.
Jeżeli trafiają do mnie takie głosy, że jeżeli mają 2 czy 3 osoby płacić po 4,60 każda za przejazd na przykład do rynku czy gdzieś do znajomego, w 3 osoby zrzucą się na przysłowiowego Ubera, jest to dla nich po prostu tańsze. Musimy pamiętać o tym, bo pojawiały się takie argumenty, że podnosimy ceny po to, żeby finansować inwestycje. Inwestycji jest owszem sporo i bardzo się z tego powodu cieszę. Natomiast kwota, która miałaby zostać pozyskana z podniesienia cen biletów, ona po pierwsze nie rekompensuje tych kosztów inwestycji, inwestować trzeba tak czy siak. Po drugie, transport zbiorowy jest dobrem publicznym, jest deficytowy, nigdy na siebie nie zarobi. No i po trzecie, podnosząc ceny, prawie zawsze następuje spadek wpływów. To jest krzywa Laffera i to są w ogóle prawa ekonomii, z którymi naprawdę w mojej ocenie nie ma sensu walczyć, bo to też widać na przykładzie podatku.
Mhm. A nie będzie teraz tak, że właśnie w konsekwencji obniżenia cen biletów z niektórych inwestycji albo trzeba będzie zrezygnować, albo przesunąć je w czasie?
Mam nadzieję, że nie i jeżeli to będzie w taki sposób przedstawione, to moim zdaniem będzie to niestety populizm i próba zrzucenia odpowiedzialności za własne złe przygotowanie budżetów inwestycyjnych, bo jeżeli radni klubu Jacka Sutryka mówili wczoraj na sesji, że mówimy tutaj o kwocie góra 30 milionów złotych dodatkowych wpływów, które miasto może stracić z tytułu obniżenia cen biletów i żeby było jasne, uważam, że tyle nie straci.
Mhm.
Co więcej, może zyskać, gdyż bardzo często pojawiały się takie sytuacje, gdzie obniżka przykładowo akcyzy czy jakiegoś podatku powodowała zwiększenie wpływu do budżetu państwa, czy obniżka podatków lokalnych powodowała zwiększenie wpływu do budżetu lokalnego z prostego powodu.
Mhm.
Ludzie po pierwsze nie uciekają w szarą strefę, a tutaj szarą strefą może być jeżdżenie na gapę lub po prostu rezygnacja z przewozów, w sensie korzystania z MPK. No jeżeli mówimy, panie redaktorze, o tym, że kwota potencjalnie kilkunastu milionów złotych przy inwestycjach, które są na 1,5 miliarda, ma wywrócić budżet tej inwestycji, no to coś jest nie tak zaplanowane w tym budżecie inwestycyjnym, jeżeli brak 15 milionów złotych, które uważam, że nie będzie, ale gdyby nawet było, uważam, że warto, dlatego że więcej mieszkańców z tego skorzysta i koszty dla miasta będą dużo większe niż potencjalny spadek przychodów, który, tak jak podkreślam, uważam, że nie nastąpi.
Mhm. Obniżka cen biletów. Za kilka miesięcy będzie można to oczywiście sprawdzić i zweryfikować, ale generalnie to głos...
Oczywiście, jak najbardziej. Nie chowamy głowy w piasek i jesteśmy...
Tak, to głosowanie przy cenach biletów MPK to nie pierwsze głosowanie, kiedy współczesny Wrocław, Nowoczesna głosuje ramię w ramię z Prawem i Sprawiedliwością. Niektórzy mówią, że jest jakiś deal między wami. Zawarliście układ?
Miałem nadzieję, że pan redaktor zada to pytanie. Nie, nie zawarliśmy żadnego dealu, nie rozmawialiśmy z radnymi z Prawa i Sprawiedliwości w tym temacie. Bardzo łatwo, szanowni państwo, można sprawdzić, jaka jest koalicja w Radzie Miejskiej Wrocławia. To znaczy nie ma żadnych koalicji, zarówno między Współczesnym Wrocławiem, Nowoczesną, jak i PiS-em, jak i pomiędzy poszczególnymi klubami, tymi dwoma i z Prawem i Sprawiedliwością. W jaki sposób można to stwierdzić? No bardzo łatwo, wystarczy policzyć głosy. W Radzie zasiada 37 radnych.
Mhm.
W przypadku głosowań nad odwołaniem przewodniczącego Rady Miejskiej, to były bardzo głośne głosowania.
22 głosy.
Dokładnie 22 głosy zostały oddane za odwołaniem pana Jarosława Charłampowicza z funkcji przewodniczącego Rady Miasta kilka tygodni temu. Współczesny Wrocław, Nowoczesna plus Prawo i Sprawiedliwość posiada w Radzie, gdyby faktycznie się porozumiało, chociaż do tego nie doszło, 19 głosów, co oznacza, że przynajmniej trójka radnych klubu Jacka Sutryka głosowała za odwołaniem swojego własnego przewodniczącego. Idąc dalej, w kolejnym głosowaniu w przedmiocie powołania nowego przewodniczącego Rady Miejskiej, gdybyśmy faktycznie byli w koalicji z PiS-em, powołalibyśmy własnego przewodniczącego. Kandydaturą środowiska Nowoczesna plus Współczesny Wrocław była pani radna Agnieszka Kędzierska, która, jak wiemy, to jest fakt i wystarczy sięgnąć do głosowania, przegrała z panem Bogdanem Aniszczykiem wybór na przewodniczącego Rady Miejskiej w stosunku 19 głosów dla pana przewodniczącego Bogdana Aniszczyka, 7.
A pan tę zmianę ocenia dobrze czy negatywnie?
Chciałbym tylko dokończyć i oczywiście się do tego odniosę. 17 głosów za panią Agnieszką Kędzierską i jeden wstrzymujący, więc gdyby była ta koalicja z PiS-em, no to byśmy mieli swojego przewodniczącego. Ewidentnie takiego przewodniczącego nie mamy. To, że Prawo i Sprawiedliwość zgłosiło tutaj dobry projekt dla mieszkańców, no jest mi przykro, że pan prezydent sięga po takie argumenty, że jeżeli ktoś się z nim nie zgadza, a styl prowadzenia polityki przez pana prezydenta pozostawia wiele do życzenia, gdyż obraża on osoby, które mają inne zdanie, sięga po argument, że współpracujemy z PiS-em, co jest zwyczajną nieprawdą.
Panie radny, króciutko. Ta zmiana przewodniczącego Jarosława Charłampowicza na Bogdana Aniszczyka to jest dobra zmiana w Radzie Miejskiej Wrocławia?
Oczywiście. Dobra zmiana też się kojarzy z Prawem i Sprawiedliwością. Uważam, że to jest zmiana na lepsze.
Mhm.
Absolutnie tak. Co więcej, współczesny Wrocław na początku roku, kiedy mówił głośno o tym, że chciałby złożyć wniosek o zmianę przewodniczącego Rady, proponował w ramach właśnie koncyliacji i tego, żeby nie podgrzewać atmosfery, na miejsce pana radnego Jarosława Charłampowicza właśnie proponował pana radnego Bohdana Aniszczyka, który jest samorządowcem z największym doświadczeniem, zasiada w Radzie od samego początku zmiany ustroju po 1989 roku i cieszy się powszechnym uznaniem i szacunkiem. Dlatego w naszej ocenie jest to absolutnie zmiana na lepsze.
Jasne.
Wystarczy przyjrzeć się wczorajszej sesji, która pomimo naprawdę napiętej atmosfery była prowadzona w sposób elegancki, kulturalny i żadna ze stron nie była faworyzowana.
Dobrze, to proszę mi jeszcze powiedzieć, co pan uważa, co będzie dalej ze wspólnym biletem MPK i kolei na przejazdy pociągami w obszarze Wrocławia. Prezydent Jacek Sutryk nie chce zgodzić się na warunki proponowane przez regionalnych przewoźników. Słusznie?
Przyznam się wprost, szanowni państwo, że nie rozumiem tej decyzji i radni też nie rozumieją tej decyzji. Było to wczoraj, że nie chce się zgodzić.
Ale decyzję o tym, że prezydent nie chce, czy że samorząd województwa proponuje dużo wyższe stawki niż dotąd?
Tak, nie, że nie chce się... Nie, że nie... Samorząd województwa proponuje takie same stawki, na jakie się miasto z nim porozumiało. Wczoraj pani dyrektor tłumaczyła to w ten sposób, że umowa była zawarta tymczasowo na pół roku z opcją potem następnie renegocjowania lub przedłużania jej na obecnych warunkach. I nie rozumiemy jako radni, ja osobiście nie rozumiem, dlaczego ona w ogóle została zawarta w takim razie, no bo sytuacja, która miała miejsce na przełomie 2020-2021 roku, kiedy ta umowa na 6 miesięcy została zawarta, była już sytuacją pandemiczną.
Mhm.
Już wtedy należało podnosić argumenty, że miasto potencjalnie potrzebuje dostać lepszą taryfę. Natomiast
Tylko prezydent Wrocławia mówi tak, daliśmy sobie te pół roku, żeby wypracować algorytm, na podstawie którego będzie wyliczana właśnie ta kwota, którą miasto miałoby płacić w skali roku.
tutaj się z tym nie zgodzę, z tego prostego powodu, że nie można mieć ciastka i zjeść ciastka. To znaczy nie może się pan prezydent moim zdaniem tłumaczyć tym, że jest mniej pasażerów, którzy korzystają, w związku z czym chcemy płacić mniej kolejom dolnośląskim, mniej Polregio.
Mhm.
Jednocześnie jest mniej pasażerów komunikacji miejskiej, ale tu cen nie chcieliśmy obniżyć, bo pan prezydent i jego radni głosowali przeciwko.
No tak, ale trzymając się tego tematu, czy to co do zasady nie jest uczciwe postawienie sprawy? Chcemy płacić tyle, ile powinniśmy. No bo...
Znaczy myślę, że najbardziej uczciwe jest to, żeby nie brać takich tematów na sztandary polityczne i nie robić z mieszkańców zakładników tej sytuacji. Bo tak jak mówiliśmy już przy komunikacji miejskiej, kwestia, o której my tu mówimy, mówimy tutaj o kilku milionach złotych przy budżecie miasta ponad 5 miliardach złotych i sytuacji pandemicznej, która mam nadzieję zaczyna powoli ustępować. W związku z czym ja na miejscu pana prezydenta poczekałbym na rozwój sytuacji i gdyby faktycznie była taka sytuacja, bo widać już po liczbach, że i po ilościach szczepień, że zaczyna się wirus troszeczkę wycofywać, to tak naprawdę opierałbym się na długofalowym planowaniu, a nie na tym, żeby próbować sobie pod publiczkę ugrać kilka milionów złotych.
Mhm.
Wiadomo, że druga strona się nie zgodzi i tak naprawdę problemem jest tutaj, jakie są dodatkowe koszty dla mieszkańców. Akcja Miasto wyliczyła, a to jest największy ruch miejski we Wrocławiu, wyliczyła, że to jest 1200 zł na osobę, która chciałaby korzystać, w dalszym ciągu korzystać z tego rozwiązania.
To co miasto powinno teraz zrobić? Wrócić do negocjacji z Urzędem Marszałkowskim, z przewoźnikiem, z kolejarzami?
Tak, absolutnie. Uważam, że obie strony powinny się dogadać.
Czy wypracować jakiś bilet dla osób, które korzystają z kolei dodatkowy na komunikację miejską we Wrocławiu?
Myślę, że najbardziej korzystnym rozwiązaniem byłoby takie, gdyby obie strony siadły i porozumiały się, ale nie na zasadzie robienia z tego spektaklu politycznego i okopywania się, że my nie będziemy negocjować, bo to jest za drogo, tylko tak naprawdę no, sprawa stała się sprawą polityczną, a w ogóle nigdy nie powinna taką się stać, gdyż tak jak mówię, temat jest związany z transportem, w związku z czym zawsze, tak jak mówiłem, jest sytuacja, w której do tego transportu będzie trzeba trochę dokładać.
Mhm.
Kwota, o której miasto mówi i o którą się spiera z województwem, jest stosunkowo niewielka w relacji do możliwości finansowych miasta, a w warunkach panującej inflacji to są kolejne koszty, które będą przerzucane po prostu na mieszkańców.
Panie radny, to jeszcze jeden temat z sesji, a na koniec coś innego. Decyzją radnych miejskich Wrocławia u zbiegu ulic Dyrekcyjnej, Glinianej i Borowskiej ma stanąć pomnik żołnierzy wyklętych pod nazwą Pomnika Żołnierzy Niezłomnych. Pan się wstrzymał w tym głosowaniu od głosu. Dlaczego?
Wstrzymałem się od głosu z tego powodu, że przychodząc na sesję byłem nastawiony na takiej zasadzie, że będę głosował przeciwko temu projektowi, natomiast atmosfera, jaka miała miejsce na sesji, argumenty, które zostały przytoczone chociażby przez pana przewodniczącego Bogdana Aniszczyka, że my nie decydujemy o tym, żeby wybudować ten pomnik, nie przyznajemy na niego konkretnych środków, tylko po prostu akceptujemy wyniki pracy komisji konkursowej, która od wielu lat próbuje swoje projekty przedstawiać. Skłonił mnie do tego, żeby nie brać udziału w tej awanturze i żeby się po prostu wstrzymać. Jest mi w ogóle bardzo przykro za sposób, w jaki ta dyskusja była prowadzona i w tym miejscu chciałbym powiedzieć, że przede wszystkim byłem zażenowany postawą pana dyrektora Pietraszka, który podsumowując dyskusję jako przedstawiciel wnioskodawcy zabrał głos jako ostatni i najpierw zaatakował pana radnego Jacka Osowskiego, który w poprzedniej kadencji był przewodniczącym Rady Miejskiej. W mojej ocenie w ogóle atakowanie kogoś, kto jest nieobecny na sali, jest poniżej krytyki, a następnie zaatakował pana wiceprzewodniczącego Rady Bartłomieja Ciążyńskiego, używając słów, no, które nie uchodzą w ogóle za parlamentarne. I boleję tak naprawdę nad tym, że poziom samej dyskusji był naprawdę na bardzo, na bardzo niskim poziomie i to głównie właśnie ze strony pana dyrektora, więc to też miało duży wpływ na to, w jaki sposób ja się zapatrywałem na to głosowanie.
To na koniec ostatnia sprawa, jakby pan ocenił prezydenta Jacka Sutryka na półmetku jego kadencji?
To jest bardzo trudne pytanie. Jeżeli chodzi o zdolności z autopromocji pana prezydenta, to na pewno są bardzo wysokie. Jeżeli chodzi o inwestowanie w komunikację zbiorową, budowę linii tramwajowych, to oceniam pozytywnie. Oceniam też pozytywnie kwestie związane z polityką prospołeczną, natomiast zdecydowanie negatywnie oceniam sposób, w jaki pan prezydent traktuje nie tylko mieszkańców, którzy się z nim nie zgadzają, ale radnych, przedstawicieli strony społecznej, atakując ich na Facebooku, odpowiadając im w sposób bardzo niegrzeczny, często wręcz chamski, banując ich na Facebooku, na Twitterze. No nie ma niestety z panem prezydentem żadnego dialogu i jeżeli się nie zgadza ktoś z panem prezydentem, to od razu jest wrogiem, od razu jest pisowcem, od razu jest chłopcem w krótkich majteczkach, oszołomem, durnym aktywistą. Smogu też nie ma, bo to jest też durny temat narzucony przez... Więc ja bym proponował, żeby pan prezydent może troszeczkę zszedł na ziemię, I zobaczył, że my tutaj też sobie ciężko pracujemy i spróbował nawiązać z innymi ludźmi po prostu kontakt, gdyż zarządzanie miastem nie polega tylko i wyłącznie na robieniu PR-u na Facebooku i na Instagramie. Ja bardzo lubię zwierzęta, też jestem wielkim fanem psów i kotów, ale czasami można odnieść takie wrażenie, że najważniejsze są wrzucanie zdjęcia kota na Instagram czy na Facebook niż to, co się realnie w mieście dzieje. Ilość problemów, którym Wrocław się boryka, jest duża i musimy je wspólnie rozwiązywać. To nie powinny być tematy polityczne, kwestia związana właśnie ze smogiem, z transportem, z hałasem, ze szczurami. Jest wiele tematów, które we Wrocławiu są niestety przez lata nie zostały rozwiązane.
Czyli ta kwestia komunikacji do poprawy, bo musimy kończyć.
Tak, uważam, że tak.
Po prostu.
Natomiast tak jak mówię, nie jestem też z tych, którzy totalnie uważają, że należy walić zawsze w drugą stronę, w związku z czym na plus te inwestycje w tramwaje. Mam nadzieję, że to się odbije pozytywnie.
Michał Górski, Współczesny Wrocław. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze.
Wszystkiego dobrego, dużo, dużo zdrowia dla Państwa.
Dziękuję państwu.
Do zobaczenia.